W latach 2006 do 2018 roku kupowałem sobie co roku jakiś smartfon. Zgromadziłem ich już około 10. I chcę Wam pokazać te właśnie smartfony. Wszystkie one są takie sprawne i aczkolwiek już tutaj jest pierwszy smartfon, to jest Samsung SGH i600, który kupiłem, pierwszy mój smartfon w 2006 roku. Później wraz z pojawianiem się nowych wersji oprogramowań, potem pojawiły się Androidy, bo Samsung SGH i600 to był z Windows Mobile. Jest z Windows Mobile. No, ten smartfon przestał być aktualizowany, oprogramowanie i tutaj kicia sobie wchodzi, tutaj po tych moich smartfonach sobie chodzi, przechodzi. No i te smartfony różne tam kupowałem sobie raz taki, raz siaki. No i w sumie ich zgromadziłem już 10 sztuk w tych latach, prawda? Niektóre są niesprawne, ale generalnie no ten akurat jest Sony Ericsson, to jest niesprawny. Tylko coś zamógł i coś mu się stało.
Tylko logo się wyświetla. Nic poza tym. Ale pozostałe smartfony moje, które je co jakiś czas doładowuję baterię, więc wszystkie są sprawne, tylko że no to już jest przestarzałe są technologie, prawda, i to już nie działa tak jak należy. Zresztą one też chodzi o szybkość tych procesorów, mikroprocesorów. No one są makabrycznie, makabrycznie wolne te smartfony. Powolne, powolne, powolne są. No tutaj jest smartfon, to już tutaj w ostatnich latach 2016-18 to już kupowałem smartfony czwartej generacji. No i tutaj cztery mam takie smartfony czwartej generacji. A pozostałe są trzeciej generacji albo drugiej generacji. To też jest, to jest Manta MSP 4507. Co jakiś czas doładowuję te baterie. Tak średnio 2 lata używałem. 2 lata albo krócej.
Poziom naładowania 90%.
No tutaj są starsze już smartfony. Chociaż trzeba przyznać, że te starsze smartfony to one tak lepiej jakby się prezentowały, taki lepszy wygląd mają, ale one tylko wygląd mają niezły, ale wnętrze tych smartfonów jest, no to już jest historia, prawda? To już jest, to jako telefon może służyć co najwyżej. No owszem, można też posurfować sobie po internecie. No ale to dużo cierpliwości potrzeba, żeby to obsługiwać. Korzystać z tego. Ja tej cierpliwości nie mam i niestety szukałem czegoś lepszego, lepszego. No trochę tam niektóre były lepsze, czasami trochę były nie najlepsze, nie lepsze.
Producenci smartfonów tak wymuszali te zakupy tych coraz to nowych smartfonów, bo nie dało się ich zaktualizować do nowej wersji oprogramowania Android. Jeżeli jakiś smartfon, jak na przykład Nokia, był z Androidem 4, no to już nie szło go zaktualizować do Androida 5, przykładowo. Można było tylko aktualizować tę wersję właśnie, które też miał tam jakieś łatki, tam 4.1, 4.2, 4.3 i tak dalej, ale to niewiele to zmieniało. Mój najstarszy smartfon Samsung SGH i600, no po już wielu wymianach baterii nadal działa. Aczkolwiek bardzo szybko tam baterie padały, to najdłużej go używałem. A to jest Nokia 3210i. No to nie jest smartfon, to jest tam dostęp do internetu, ale to jest WAP, to nie jest taki pełny internet, tylko taki na początku to tam tak robiono, że taki specjalny protokół był WAP. Były strony WAP i tak dalej, i tak dalej. I też można było tam te strony pooglądać, jeżeli dana strona miała wersję WAP-owską właśnie. W sumie mam 13 smartfonów, ale używam z nich naprzemiennie tylko 5 najnowszych.